Widzowie, kto na TikToku, ten na mój kanał. A więc tutaj graliśmy sobie partię z Polakiem. Oczywiście to nie był mistrz Jan Krzysztof, tylko jakiś taki normalny w paru tam elo. I proszę, tutaj grałem i już mi było szewczyka. Odpowiedziałem tak samo, to żadne błędy. I tutaj to, to mnie bardzo zdziwiło, bo ciekawiło mnie to, czy on chce tu. I tutaj mu coś wlepić jako szewczyk. Ale no nic, nic takiego. O, i właśnie tutaj chodziło, chodziło mu o te pole, aby tutaj musiałem się by obronić i wygonić skoczka, ale ja zamiast tego zagrałem roszadę i o, i jeszcze ważne, powinienem zagrać tu, co by mnie zwiększyło i gdyby to tak zostało, to by było dobrze, ale w partii tak i
Jasiu, ty mówisz sam do siebie?
nie, gadam z widzami.
Słucham?
Gadam z widzami. No to,
Dajesz zadania.
no to tutaj e, zagrałem, sko- poświęcił skoczka, no, że no wymienił się. I tutaj zamiast to odbijać, powinienem skoczkiem ty. I wtedy to by mi zwiększyło tu. On powinien tak. Ja, ja, ja wtedy powinienem... I uwaga. Ja powinienem teraz zrobić tak, żeby mnie zwiększyło. On powinien odejść mniej więcej gdzieś tu. Ja, ja powinienem zagrać tak, ale to przeoczyłem i tak. Powinno być tak, on to powinien zbić. Jeśli to zbije, to ja. I, i, tak, i tak byśmy sobie grali. I potem tu.
Dobra, idziemy.
Nie wiem, co ja zrobiłem z, z tym hetmanem, to ja nie wiem. Ale no widzowie, e, trzeba przyznać, że no naprawdę, no, no to tutaj tak zagrał normalnie. Hetmana, o kurde, moja blokada.
Zaraz trzeba iść zobaczyć, jak tam sytuacja z tymi.
Moja tutaj ten. I tutaj już się pomiesza troszkę gościu. Co wy tutaj stoicie jak subsoli?
No kaczki trzeba, kaczki trzeba topać.
Okej, no to tutaj e, chciał być chytry i tutaj mi założyć mata. Ja, ja nie zbijam, bo nie chcę mieć dziury w roszadzie, ale robi tak. On robi tak, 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 tak. I teraz to było bardzo złe, bo ja powinienem zagrać od razu tak i to zrobiłem. Potem e, chciał e, wymienić się hetmanami, ale tak, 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 tak. Pionka, pionek mu trochę zjadłem. O kurde, moja blokada, co się z nią dzieje, widzowie. No to tutaj w partii tak, tak. I tutaj już miałem gdzieś na myśli mata, ale nic nie widziałem, nic.
Kompletnie nic. No i tutaj już zjadłem mu piony z nadzieją i tak go zamatowałem. Nawet mówię, to mat? Nie no, ale teraz łapka, subik, no i